Czy wiesz co? Graj to graj.
Mogę zaczynać? Super. Szanowni Państwo, spotkaliśmy się dzisiaj w takiej dość kuriozalnej sprawie. Albo inaczej, temat jest kuriozalny, ten temat nie powinien się nigdy wydarzyć, a jednak sprawa wyciekła. Otóż 22 lipca 2019 roku weszła w życie ustawa dotycząca dokumentów i według tej ustawy dokumenty, które są dzisiaj sprzedawane kolekcjonersko, są nielegalne. One teoretycznie zawsze były nielegalne i nigdy nie mogły służyć do żadnych nielegalnych czynów, natomiast można było je kupować i produkować. Po 22 lipca stan prawny jasno wskazuje, że jest to zagrożone pozbawieniem wolności. I proszę zobaczyć, tutaj mój asystent trzyma zdjęcie, na którym jest falsyfikat mojego dowodu osobistego. Ten falsyfikat dostałem od jednej dziennikarki, dostałem go do ręki i mogłem obejrzeć go z dwóch stron. Otóż sytuacja wygląda tak, że taki falsyfikat można nadal kupić w Polsce w internecie. Kosztuje to około 700 zł i dalej jest to nielegalne, więc my, jako Konfederacja, pytamy się, ja też jako osoba, której to osobiście dotknęło, nic złego mi osobiście się nie stało, ale wielu ludziom w Polsce może zdarzyć się krzywda. Mogą na ich dane osobowe zostać na przykład wzięte dodatkowe kredyty, czy jakieś pożyczki, czy mogą być te dokumenty użyte też w inny sposób, ponieważ dostęp do danych osobowych wbrew pozorom jest dość prosty. Zatem proszę zobaczyć, co się dzieje. Dalej ten proceder jest możliwy, tak? To się dzieje. Co to oznacza? To oznacza, że po 22 lipca Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji w zasadzie nic z tym nie zrobiło. Więc wzywamy ministerstwo do tego, aby zrewidowało swój pogląd, zajęło się poważnie sprawą, ponieważ to może dotknąć każdego Polaka. Jakieś oszustwa mogą dotykać każdego tutaj obywatela naszego kraju. I idąc dalej, zapowiadam, że będziemy też składać interpelację do Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji w celu weryfikacji tego, co faktycznie zostało zrobione. O ile cokolwiek zostało zrobione. Czy są pytania? To dziękuję bardzo.